Bardzo, chociaż już to może się zmieniło, tak? Wielu użytkowników instalacji fotowoltaicznych myślało, że skoro mam instalację fotowoltaiczną, swój prąd, jak mi wyłączą na ulicy, to ja i tak będę miał swój prąd. Wrong, tak nie jest, prawda?
No nie, typowy falownik sieciowy musi też realizować tą funkcję bezpieczeństwa, czyli w przypadku zaniku napięcia w sieci on też nie może tego napięcia generować.
Okej, no ale wy wprowadziliście, czy no nie tylko wy, tak, ale są falowniki hybrydowe. Jaka jest falowników hybrydowych idea? Bo to też nie zawsze tak jest, w szczególności z tego, co wiem, na przykład w Niemczech już mamy tych instalacji z magazynem energii w setkach tysięcy, chyba 200 czy 300 tysięcy, ale tam też są sytuacje, czy są takie instalacje, gdzie falownik pomimo nie działa, gdy nie ma prądu w sieci, prawda?
Tak, no nie każdy falownik hybrydowy musi działać w trybie off-grid, tak? Nie musi realizować tej funkcji zasilania awaryjnego. Oczywiście może, choć zazwyczaj wymaga to zainwestowania w dodatkowy rozłącznik separacyjny, który w momencie zaniku napięcia w sieci umożliwi z jednej strony pracę tego falownika, a z drugiej zabezpieczenie, odizolowanie się od tej odłączonej sieci.
Weszliście na rynek falowników, o tym rozmawialiśmy w innych filmach, więc oglądajcie, subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Trochę jakbyś opowiedział o tym falowniku. On jeszcze nie jest dostępny w sprzedaży, jeszcze go testujecie, przygotowujecie. Na czym to wszystko tutaj polega, jakie są założenia pracy tego?
Zgadza się. Falownik hybrydowy, który tutaj prototyp widzicie, jest jeszcze oczywiście w fazie testów. Dokonujemy też pewnych modyfikacji, jeżeli chodzi o algorytmy, o działanie, zarządzanie baterią. Natomiast jest już w pełni funkcjonalny. Falowniki będą dostępne o mocy od 4 do 12 kW, wszystkie trójfazowe. Taki falownik oczywiście może działać jak typowy falownik przyłączony do sieci, ale jednocześnie może realizować funkcję zasilania awaryjnego i bez dodatkowego rozłącznika separacyjnego, który jest zrealizowany bezpośrednio w falowniku. Z falownika mamy zasilanie sieciowe oraz zasilanie awaryjne, które tutaj akurat w warunkach laboratoryjnych mamy za pomocą tej tutaj zasymulowane za pomocą tej małej rozdzielniczki. To zasilanie awaryjne jest, co warto podkreślić, trójfazowe i z mocą maksymalnie do mocy nominalnej falownika.
Co to znaczy?
Czyli jeżeli falownik mamy tutaj 5 kW, to w momencie zaniku napięcia w sieci możemy zasilać urządzenia
Mhm.
trójfazowe bądź jednofazowe o mocy maksymalnie do 5 kW. Tak? Gdyby to był falownik 12 kW, to do 12 kW.
Czyli to już sporo tak na dobrą sprawę, to nawet jak mamy ogrzewanie elektryczne, to wszystko ogarnie. To jest taka skrzynka budowlana, rozumiem, że w normalnym domu to tak nie będzie wyglądało.
Oczywiście, jeżeli ktoś chce, to takie <laughs> nie ma problemu.
Okej, to już nie wchodzimy, no ale powiedzmy...
W typowym rozwiązaniu tak naprawdę do zasilania awaryjnego powinniśmy sobie wydzielić obwody, tak?
Aha.
Czyli tam na przykład, gdzie mamy lodówki, chłodziarki, gdzie mamy piec centralnego ogrzewania chociażby, który żeby w momencie zaniku napięcia dalej był podtrzymywany, to te odbiory powinniśmy podłączyć pod wyjście backup dokładnie i w ten sposób mamy stabilne zasilanie.
Tutaj
Przełączanie w tryb zasilania awaryjnego odbywa się w czasie poniżej 10 milisekund, czyli dla większości urządzeń jest to zupełnie niezauważalne.
10 milisekund. No, to rzeczywiście krótko. Przed nagraniem robiliśmy tu taki teścik. Możemy ten teścik powtórzyć? Bo tutaj jest
Jasne, możemy sobie w rozdzielnicy w tej chwili wyłączyć napięcie, obwód zasilania naszego falownika po stronie prądu przemiennego i ta rozdzielniczka, do której w tej chwili akurat mam podłączoną lampkę, powinna dalej być zasilana. Myślę, że dla kamery nie było to do wychwycenia.
no,
Dla oka ta kontrolka delikatnie rzeczywiście ta koło
w zwolnionym tempie to trzeba to.
rozłącznika mrugnęła, ale rzeczywiście to zasilanie awaryjne jest realizowane w ciągu 10 milisekund.
Dobrze, ale to jak już jesteśmy przy zasilaniu rezerwowym i tu stoisz przy banku energii.
Tak, to jest właśnie bank energii, który współpracuje z naszym falownikiem hybrydowym. Jest to dedykowany bank energii, na który również my udzielamy pełnej gwarancji, który niekoniecznie będzie dostępny w takim kształcie, jest to bateria prototypowa, ale na pewno będzie miał budowę modułową. Ten bank energii, przy którym stoimy, ma pojemność 11,5 kWh, składa się z trzech modułów bateryjnych i jednostki zarządzającej, czyli tak zwany BMS.
Mhm. Powiedz mi, bo tu mamy moduły, tych modułów minimalna wielkość jaka to jest?
Minimalny zestaw składa się z dwóch takich modułów, ma pojemność około 7,5 kWh.
Czyli
Maksymalnie możemy tą baterię rozbudować do 30 kWh, ponad 30 kWh pojemności.
7,5 kWh to wystarczy dla domku jednorodzinnego, czy trochę mało?
To w większości wypadków wystarczy, żeby w momencie zaniku napięcia i w sieci, i w dzień pochmurny, żeby podtrzymać pracę takiego domu przez dzień, może dwa.
Czyli taki backup bardziej niż typowy off-grid.
Czyli backup. No jeżeli byśmy chcieli stworzyć off-grid, co jak najbardziej na tym falowniku jest możliwe, on ma tryb pracy off-grid, czyli zupełnie bez sieci elektroenergetycznej, no to musielibyśmy sobie pojemność tej baterii oczywiście dobrać do takich najgorszych warunków, tak, kilku dni pochmurnych i policzyć dokładnie, ile tej energii będziemy potrzebować.
Tak, bo to jest wypadkowa tego, jakie urządzenia w domu mamy, jakie urządzenia chcemy zasilać w przypadku off-gridów versus w jakim okresie przebywamy, ile tej energii możemy tam dostarczyć.
Dokładnie. I czy będzie ten dom eksploatowany przez cały rok, czy może tylko w okresie letnim.
Letnim, tak? To jest dosyć istotne i wpływa na budżet. Czy tutaj mamy no, prawie 12 kWh, jak mocno możemy rozbudować, czyli jak wysoko możemy zrobić tą wieżę?
Możemy maksymalnie rozbudować do 30 kWh, tak jak wcześniej Ci wspomniałem, a on będzie miał wysokość mniej więcej tak jak do tej rozdzielnicy. Natomiast każdy moduł bateryjny ma pojemność około 3,8 kWh.
Kiedy będą te systemy już dostępne? Bo wiemy, że zbliża się dużymi krokami Mój Prąd 4.0, gdzie takie systemy poprawiające, bo tu o co chodzi tak naprawdę?
Jasne.
Tu nie chodzi o off-grid, tu nie chodzi o backup, tu chodzi o zwiększenie autokonsumpcji, tak? Czyli żebyśmy energię, którą właśnie przesyłam
Tak, ten backup to tak przy okazji, tak, jako rzeczywiście zabezpieczenie przed blackoutem. Natomiast baterie będą dostępne na pewno w przyszłym roku, a falowniki hybrydowe planujemy wprowadzić już pod koniec tego roku.
pod koniec tego roku. Powiem Tobie, mnie najbardziej zainteresowało i spodobała się ta część, że my nie musimy dokładać dodatkowych rozdzielnic, żeby mieć właśnie ten backup, tak? Bo to są albo gdzieś musimy w skrzynce rozdzielczej znaleźć miejsce, albo dokładamy kolejną skrzyneczkę do już, nie wiem, istniejących, do jakichś zabezpieczeń, więc to jest bardzo fajna rzecz.
Zgadza się. Tutaj absolutnie tego robić nie musimy. Jedynie wydzielić sobie obwody w istniejącej rozdzielnicy, tak aby tę część obwodów, które jest najbardziej, które nam zależy, aby były zasilane również w przypadku awarii, móc podłączyć pod wyjście backup falownika.
Czyli Wi-Fi musi być podłączone, tak? Router Wi-Fi, <laughs> brama wjazdowa i rolety, tak? Żeby być zabezpieczony. Czy coś jeszcze powinniśmy powiedzieć właśnie o tych rozwiązaniach hybrydowych, off-gridowych? O coś może jeszcze nie zapytałem, bo temat jest coraz bardziej popularny z paru powodów, tak? Między innymi
Nasz falownik hybrydowy łącznie z baterią będziemy mogli oczywiście monitorować przy pomocy aplikacji Moja Selfa, tej, którą być może niektórzy użytkujący nasze falowniki sieciowe już mieli okazję poznać. Natomiast
Odcinek na tym, tak Ci wejdę słowo, odcinek oczywiście na temat samej aplikacji nagraliśmy osobny. Zachęcam, bo bardzo ciekawa aplikacja.
w przypadku systemów hybrydowych aplikacja uaktywnia dodatkowe funkcje, gdzie jesteśmy w stanie monitorować na bieżąco przepływy energii, ilość energii generowanej przez system fotowoltaiczny, ilość energii, która trafia do baterii. Możemy sobie oczywiście też określić te poziomy i tryby pracy, czyli w jakim stopniu chcemy rozładowywać tą baterię, kiedy w ciągu dnia chcemy to robić, czy jaką ilość energii maksymalnie chcemy oddawać do sieci.
Nie wiem, czy za to mnie polubicie, czy przeklniecie, ale do całej rodziny Selfa brakuje już w tej chwili tylko stacji ładowania pojazdów elektrycznych. I będziemy mieli komplecik, prawda? No bo, no hello, panele, falownik, magazyn energii, no to do tej rodziny czegoś jeszcze brakuje. Bardzo ciekawy zestaw i czekam właśnie, kiedy będzie można już go przetestować, instalować, no i na pierwsze cenniki, tak? Bo jeżeli będzie w takich konkurencyjnych cenach jak wasze falowniki, o których rozmawialiśmy, no to myślę, że duże zainteresowanie. Michał, coś jeszcze powinniśmy tutaj dopowiedzieć? Czegoś nie zapytałem?
Myślę, że wszystko zapytałeś, natomiast te stacje ładowania to też jest coś, co pewnie w naturalny sposób również uzupełni naszą ofertę.
Super. Jeżeli o coś jednak nie zapytałem, coś Was interesuje, piszcie w komentarzach, zawsze odpowiadamy, jak nie od razu, to czasami musimy się gdzieś dopytać. Jeżeli Wam się nagranie podobało, to proszę łapkę w górę, subskrybujcie, szerujcie dalej, no i bądźcie z nami w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Dziękuję Ci, Michał. Cześć.
Dzięki również. Cześć.